System PERI DUO, który służy do wykonywania ścian, słupów oraz stropów, jest systemem trzy w jednym, bardzo uniwersalnym, który skraca czas wykonywanych prac, a także pozwala zachować porządek na budowie. Nieodzowną zaletą systemu jest też ciężar płyt, który nie przekracza dwadzieścia pięć kilogramów. Powoduje to, że uniezależniamy się od zastosowania dźwigu na budowie. Większość prac można prowadzić przy użyciu siły ludzkiej. Za pomocą tego systemu możemy szalować ściany do wysokości pięć przecinek cztery metra, a także stropy do grubości trzydziestu centymetrów. Pracując systemem PERI DUO możemy wykonywać pracę niezależnie od warunków atmosferycznych. Czyli tak jak w budownictwie pracujemy wiosna, lato, jesień, zima.
Przede wszystkim zaletą tego dla mnie jest bezpieczeństwo i lekkość tej konstrukcji. Na pewno komfort mojej pracy jest dużo, dużo lepszy ze względu na to, że przede wszystkim jest to w transporcie dużo bezpieczniejsze. To jest cecha, która najbardziej mi tutaj pasuje w tych rozwiązaniach. To też jest cecha mobilności tej konstrukcji, że mieści się praktycznie w każdej zakamarek budowy. Dzięki temu na pewno ułatwia to życie. Oprócz tego można transportować to nawet po klatce schodowej. Jest to na pewno wygodne. Komfort i bezpieczeństwo użytkowania systemu Duo przekłada się niewątpliwie na wielokrotny wzrost wydajności.
Ten system pozwala zaoszczędzać, zaoszczędzić czas i pieniądze przez swoją uniwersalność. Uniwersalność tego systemu jest godna polecenia.